Jednym nawiązywanie znajomości przychodzi naturalnie, bez wysiłku. Inni mają z tym poważny problem. Nie każde spotkanie zaowocuje trwającą lata przyjaźnią bądź związkiem i to normalna kolej rzeczy. Czas, wspólne przeżycia i różnego rodzaju wydarzenia zweryfikują, czy razem nam po drodze. To, o co warto zadbać, to jakość budowanych relacji. Niech będą trwałe i wartościowe. Jak to zrobić? Recepty nie ma, ale jest 5 zachowań, które mogą Ci w tym pomóc. Cześć, jestem Justyna, a to jest podcast Okiem Wariatki. Zapraszam Cię do mojego świata. Życie w stadzie to trudna sztuka. Często sztuka kompromisów. Stado potrafi dać wsparcie, poczucie przynależności i bezpieczeństwa, ale potrafi też przytłoczyć wymaganiami i oczekiwaniami. Podobnie jest w relacji z jednostką. Co zrobić, by cieszyć się trwałymi, wartościowymi związkami międzyludzkimi, pozostając jednocześnie w zgodzie z własnymi wartościami i szanując potrzeby obu stron? Oto 5 zachowań, które mi w tym pomogły, więc podejrzewam, że mogą pomóc również Tobie. Przypomnę jeszcze, że wszystkie treści, jakie znajdziecie w podcaście Okiem Wariatki, to nie jest wiedza poparta przeprowadzonymi przeze mnie badaniami naukowymi, ale raczej zlepek prywatnych opinii i doświadczeń. Dzielę się tutaj z Wami własnymi przemyśleniami i tym, co zadziałało lub nie w moim życiu. Choć oczywiście zdarza się, że odnoszę się do przeczytanych lektur czy artykułów prasowych, ale wtedy w opisie danego odcinka znajdziecie do nich linki. No to zaczynamy. 5 zachowań, które pomogą Ci zbudować wartościowe relacje z ludźmi. Po pierwsze, słuchaj. Wydawałoby się, że to najprostsza rzecz na świecie. Okazuje się, że wręcz przeciwnie i ja sama jestem tego najlepszym przykładem. Kocham mówić. Mam poważny problem z tym, by nie wejść komuś w zdanie w trakcie rozmowy i muszę naprawdę się postarać, by skupić uwagę na wypowiedzi drugiego człowieka. W świecie nowoczesnych środków przekazu, gdy wszystko dzieje się szybko, mamy coraz większy problem. Nie tylko z dłuższymi artykułami w prasie czy internecie, ale też z dłuższą rozmową. Tymczasem wszyscy potrzebujemy być wysłuchani, a to wymaga czasu. No, przyznajcie się, nie przede mną, ale przed samymi sobą. Ile razy zdarzyło wam się pomyśleć, że tak bardzo chcecie podzielić się tym, co u was słychać, a ten przyjaciel czy ta siostra siedzi i nawija, nawija, nawija i skończyć nie może. A wy się niecierpliwicie i wcale nie słuchacie, tylko czekacie na pauzę, żeby móc coś wtrącić.
Błąd. Skoro oczekujecie, że ktoś wysłucha was, bądźcie gotowi zainwestować w tę rozmowę waszą uwagę i czas. I nie udawajcie, że coś was interesuje, bo może to nie jest wasza wymarzona tematyka, ale jeśli zależy wam na drugiej osobie, to interesuje was ten człowiek, a więc interesuje was, co ma do powiedzenia. Mam znajomą, która jest księgową. Kiedy wtrąca w swojej wypowiedzi opowieści o pracy, umowy, podatki, formy rozliczeń i tak dalej, to ja nie tylko nic z tego nie rozumiem, ale też nie mam potrzeby poznawania tych zagadnień. Natomiast interesuje mnie, co się u niej dzieje, jak się czuje. Mocno kibicuję jej w dalszym rozwoju, bo wiem, ile pracy i wysiłku włożyła w to, by być dziś w tym miejscu, w którym jest i widzę, jak bardzo ten zawód księgowej ją kręci. No więc słucham uważnie, zadaję pytania i jestem naprawdę zainteresowana. Może nie pracą księgowej, ale moją przyjaciółką, moją znajomą, moją koleżanką. Słucham, bo wiem, że to jest dla niej ważne i że ona potrzebuje być wysłuchana. Dobre relacje to relacje, w których obie strony wynoszą z nich coś wartościowego i w których dostają coś, czego potrzebują. Więc zanim rzucicie się do mówienia o sobie, nauczcie się słuchać i okazywać szczere zainteresowanie drugim człowiekiem. Jasne, że można rozmawiać z kumpelą o ciuchach jednocześnie prasując czy gotując, skoro żadnej z was to nie przeszkadza. Ale naprawdę ważne rozmowy to momenty, kiedy warto pokazać tej drugiej osobie, że teraz jesteśmy cali dla niej. Nie odpisujemy na maile, nie odbieramy telefonów, nie zajmujemy się milionem innych rzeczy, ale poświęcamy swój czas i uwagę drugiemu człowiekowi. A ja tak w ogóle uważam, że dużo przyjemniej się rozmawia z kimś, kto utrzymuje ze mną kontakt wzrokowy. Jest skupiony na tym, co mówię i daje mi takie poczucie, że naprawdę jest w tę rozmowę zaangażowany. Po drugie, nie oceniaj. Mierzymy świat swoją miarą. A co za tym idzie, często oceniamy innych ludzi, ich wygląd, ich wybory i zachowanie. Co lepsze, niejednokrotnie nie robimy tego złośliwie, z intencją urażenia kogoś czy sprawienia mu przykrości. Po prostu dość bezrefleksyjnie stosujemy pewne schematy, bądź to wpojone w domu, bądź związane z funkcjonowaniem w określonym środowisku. Wyobraźmy sobie taką sytuację. Przychodzi do nas przyjaciółka, która przyznaje się do zachowania, które uważamy za naganne. Jakie ja mam prawo ją oceniać? Ja mogę powiedzieć, że to mi się nie podoba, mam prawo odmówić współudziału w czynach wątpliwych etycznie czy niezgodnych z wyznawanymi przeze mnie wartościami, mogę wyrazić swoje niezadowolenie z powodu zaistnienia jakiejś sytuacji. Ale pamiętajmy, że każdy człowiek ma prawo dokonywać własnych wyborów, bo to on będzie żył z ich konsekwencjami.
Ja, jako przyjaciółka, mogę powiedzieć, jakie potencjalne konsekwencje widzę, no bo czasami ta odmienna perspektywa otwiera nam oczy na dużo spraw. Mogę powiedzieć o swoich obawach czy obiekcjach, ale też jeśli jestem tą przyjaciółką, to spróbuję nie myśleć w tym przypadku schematycznie. Spróbuję zrozumieć, co się takiego wydarzyło, że ta druga osoba zachowała się w określony sposób. Spróbuję dostrzec przyczyny. Może mogę jej jakoś pomóc. Może ten czyn, który w moim przekonaniu jest zły czy niewłaściwy, to tak naprawdę forma wołania o pomoc. Nie oceniajmy. Jeśli nie działamy wbrew sobie, wspierajmy i akceptujmy. Próbujmy zrozumieć. Nie narzucajmy innym własnych poglądów czy sposobu życia. Nie wiedząc, dlaczego ktoś tak wygląda, tak się zachowuje, dokonuje takich, a nie innych wyborów, nie mamy podstaw do analizy sytuacji, bo my nie mamy niezbędnych danych. Dobrze o tym pamiętać, zanim kogoś zaszufladkujemy w myślach lub, no nie daj Boże, obrazimy. Tylko wiecie, tu też nie chodzi o to, żeby nagle zacząć tłumaczyć wszystkie naganne naszym zdaniem zachowania. Po prostu bądźmy ostrożni w swoich ocenach. Po trzecie, szanuj granice. Swoje i innych. Jesteśmy różni. Mamy różną wrażliwość, inaczej patrzymy na świat. Mamy inne priorytety, plany, cele i marzenia i wyznajemy różne wartości. Decyzja o zmianie pracy dla Ani może być naturalną koleją rzeczy lub konsekwencją rozwoju, podczas gdy na przykład dla Zosi oznacza zmianę życia o 180 stopni i gigantyczny koszt emocjonalny. Bartek może z radością przyjąć informację o przeprowadzce do Nowej Zelandii, podczas gdy Artur uzna to za coś strasznego, bo za nic nie chce wyjeżdżać z Polski, gdzie ma schorowanych rodziców wymagających opieki. Monika fatalnie zniesie konieczność wystąpienia na konferencji naukowej, a dla Adama będzie to szansa na zaprezentowanie swojego dorobku. Różnie sprawy się mają także z granicami. Jedna osoba nie ma problemu, by mówić o swoim doświadczeniu psychoterapii, podczas gdy druga uzna to za sprawę tak intymną, że pytanie o postępy w takim procesie będzie przez nią postrzegane jako wścibstwo i bezczelność. Im dłużej się znamy, tym lepiej wyczuwamy, gdzie są granice tej drugiej osoby i na jak wiele w rozmowie czy zachowaniu możemy sobie pozwolić. Wiemy, które żarty zostaną dobrze przyjęte, a które tematy są bolesne i nie należy z nich żartować. Wiemy, jakie ryzyko w biznesie jest gotów podjąć nasz partner, a na co się nie zgodzi i tak dalej. Niby wszystko okej, ale nie do końca. Dopóki jasno nie zaznaczymy granic, nie możemy wymagać, by ktoś ich nie przekraczał. No bo skąd ma niby wiedzieć, gdzie są? Ale kiedy już te granice zostaną określone, ich przestrzeganie staje się formą okazania szacunku.
Nie wypytujemy więc o sprawy, o których druga strona nie chce mówić. Nie wtrącamy się w kwestie, które uważa za prywatne. Nie wymuszamy zachowań sprzecznych z wyznawanymi przez nią wartościami. Nie manipulujemy faktami, by osiągnąć określony rezultat, zwłaszcza gdy dobrze wiemy, że mając pełną wiedzę, ta osoba zajęłaby zupełnie inne stanowisko. A co z naszymi granicami? Jeśli je wyraźnie wskazaliśmy, to współtworząc relację opartą na szacunku, mamy prawo oczekiwać, że nie zostaną przekroczone. Jeśli nasz współpracownik wie, że urlop to czas, który spędzamy z rodziną i nie zajmujemy się wówczas pracą, to o ile nie ma takiej konieczności, nie będzie do nas wydzwaniał lub bombardował mailami. Jeśli nasz brat wie, że uważamy zdradę za zachowanie nieetyczne, to nie będzie zmuszał nas do współuczestniczenia w ukrywaniu jego romansu. Jeśli ktoś w jakimkolwiek aspekcie przekracza nasze granice, sprawia, że działamy wbrew sobie, że czujemy się niekomfortowo, to jasno mu o tym powiedzmy. A jeśli to nie pomoże, to zastanówmy się, czy jest to relacja, w którą chcemy inwestować. No bo skoro uszanowanie naszych granic stanowi problem, to znaczy, że ktoś nie szanuje nas. Więc sami sobie odpowiedzcie na pytanie, co można zbudować, gdy brak jest fundamentu, bo przecież wzajemny szacunek i zaufanie to podstawa. I tak płynnie przeszliśmy do punktu czwartego. Komunikuj skutecznie. Żyję na tym świecie prawie 40 lat i siłą rzeczy stworzyłam setki różnego rodzaju relacji, a byłam świadkiem jeszcze większej ich ilości. I 90% problemów pomiędzy ludźmi, niezależnie od tego, o jakiej relacji mowa, rodzinnej, romantycznej, przyjacielskiej czy biznesowej, to skutki problemów w komunikacji. Nie umiemy się skutecznie komunikować. Mam wrażenie, że mojego pokolenia i tych wcześniejszych nikt tego nie nauczył. Jest cała masa ludzi, którzy nie potrafią mówić o swoich potrzebach i emocjach, którzy tak bardzo obawiają się oceny innych, że ukrywają swoje opinie, którzy pragnąc akceptacji zgadzają się na działanie wbrew sobie. Jest też druga grupa, tak zaciekle broniąca swojego stanowiska, że nawet nie słucha argumentów rozmówcy, nie mówiąc już o jakiejkolwiek empatii. Nie umiemy jasno artykułować swoich oczekiwań, ale i nie umiemy przyjmować nawet konstruktywnej krytyki. Postrzegamy ją jako atak. Nie potrafimy wyłączyć emocji i wracamy do początku tego odcinka. Nie umiemy słuchać. Więc to, co ułatwiło mi komunikowanie się z innymi ludźmi, to jest kilka zasad, o których staram się pamiętać, chociaż muszę przyznać, że nie zawsze się udaje. A więc, po pierwsze, dostosowuję swój język do odbiorcy. Dbam o to, by to, co mówię, było zrozumiałe dla drugiej strony.
Na przykład inaczej mówię do trzylatki, a inaczej do profesora na uczelni. Nie boję się jasnego określania, czego oczekuję, co mi się nie podoba, jak się czuję i jakie mam zdanie na dany temat. Bo ja po prostu zakładam, że jakakolwiek relacja z drugim człowiekiem jest możliwa tylko wtedy, gdy się nawzajem szanujemy. A co za tym idzie, dajemy sobie nawzajem prawo do różnicy zdań. Staram się słuchać uważnie, dostrzec inną perspektywę, zrozumieć odmienny punkt widzenia i nie zamykać się na kontrargumenty, bo zdaję sobie sprawę z tego, że nie jestem nieomylna. A są wokół mnie ludzie, których wiedza i doświadczenie mogą mi pomóc w uniknięciu błędnych decyzji. Staram się nie narzucać innym swojego zdania czy poglądów, a jedynie przedstawić swoją perspektywę lub propozycję rozwiązania jakiejś kwestii i poprzeć to konkretnymi argumentami. W przypadku problemu nie szukam winnych, ale szukam rozwiązania. To, czy za przypalony obiad odpowiada mój mąż, tata czy siostra, nie ma żadnego znaczenia. Nie mamy obiadu, więc sprawdzamy, czy jesteśmy w stanie przygotować szybko inny posiłek. Zamawiamy coś, czy może organizujemy sobie wypad do miasta połączony z wizytą w knajpce. Szukajmy rozwiązań. Staram się nie działać pod wpływem emocji. Rozmowa, gdy jestem wściekła, sfrustrowana czy rozżalona, nie ma najmniejszego sensu, bo wiem, że nie myślę wówczas racjonalnie. Mówimy wtedy rzeczy, których normalnie byśmy nie powiedzieli, a słowa potrafią naprawdę zranić. I raz usłyszane pozostają nieraz w drugim człowieku na zawsze. Więc kiedy atmosfera dyskusji staje się gorąca, to staram się wyjść do innego pomieszczenia, uspokajam oddech, staram się wyciszyć i dopiero wówczas wracam do rozmowy. Przystępując do omawiania jakiejś kwestii, w szczególności biznesowej, staram się też pamiętać o celu danej rozmowy. Na przykład, jeśli naszym celem jest ustalenie zakresu obowiązków dla poszczególnych osób przy realizacji danego projektu, to nie zajmujemy się trzema innymi niepowiązanymi wątkami. Skupiamy się na konkretnej kwestii. Upewniam się też, czy dobrze zrozumiałam drugiego człowieka. To jest bardzo pomocne, gdy rozmówca posługuje się niedopowiedzeniami lub coś insynuuje, albo gdy ja po prostu nie jestem pewna, czego druga strona ode mnie oczekuje i czy właściwie zrozumiałam przekaz. Pytam wówczas na przykład, czy to znaczy, że oczekujesz, iż zostanę dziś po godzinach? Jasno też informuję, jakie będą konsekwencje podjętych działań, o ile oczywiście jestem w stanie to przewidzieć. Na przykład, Mirku, mogę przygotować Ci raport, o który prosisz na jutro rano, ale wymaga to ode mnie zostania dziś po godzinach. Czy w kontekście naszej rozmowy o ograniczaniu liczby nadgodzin akceptujesz takie rozwiązanie?
No i ostatnia, słuchajcie, moja podpowiedź. Jeśli rozmowa dotyczy kwestii długotrwałych, na przykład związek, projekt biznesowy, przyjaźń, to dbam o to, by ta druga osoba wiedziała, że może przyjść do mnie z każdą kwestią i z wszelkimi wątpliwościami. Lubię, kiedy relacje oparte są na jasnych zasadach. Uważam, że najgorsze, co możemy zrobić, to zamieść jakieś niewyjaśnione sprawy pod dywan. One zawsze, ale to zawsze, prędzej czy później wyjdą. Dlatego w obliczu problemu konfrontuję się, by oczyścić atmosferę. Rozmowa z drugim człowiekiem to nie jest jakaś wiedza tajemna. Robimy to intuicyjnie. Jeśli jednak priorytetem staje się dla nas skuteczna komunikacja, to warto zwrócić uwagę na tych kilka elementów, żeby nie pozostawiać niedopowiedzeń czy przestrzeni na domysły. To naprawdę ułatwi wszystkim życie. No i ostatnie, ale nie wiem czy nie najważniejsze, po piąte, bądź sobą. Myślę, że bycie sobą procentuje. Relacja z drugim człowiekiem winna opierać się na szczerości, bo tylko wówczas jest prawdziwa. Nie ma więc mowy o udawaniu kogoś, kim się nie jest, o dostosowywaniu swojego zachowania do oczekiwań innych. To tak, jakbyśmy tworzyli nieistniejącą postać, z którą przyjaźnią się nasi przyjaciele, z którą współpracują nasi współpracownicy i którą kochają nasi partnerzy. Zaryzykowałabym nawet stwierdzenie, że to forma oszustwa. Nie oznacza to, że bycie sobą jest łatwe. Pragniemy przynależności do grupy, podziwu, spokoju, akceptacji, bycia docenionym, pragniemy pochwał, pragniemy tak zwanego sukcesu przez każdego pojmowanego inaczej. Pragniemy poczucia spełnienia. Niektórzy z nas pragną władzy i pieniędzy, a każde z tych pragnień ma jakąś cenę. W wielu przypadkach ta cena to dostosowanie się. Niełatwo być sobą, gdy jest się postrzeganym jako odmieniec, inny sposób na życie, wartości, poglądy. Niełatwo, gdy bycie sobą jest równoznaczne z pójściem pod prąd i narażeniem się tym samym na pogardę, wykluczenie, społeczny ostracyzm, a nawet nienawiść. A mimo to myślę, że warto, bo tylko bycie autentycznym daje nam szansę na to, że będziemy mieć przy sobie ludzi, na których możemy liczyć, którzy staną za nami murem, którzy w nas uwierzą, którzy nas wesprą i którzy zrozumieją. I to właśnie jest dla mnie esencja relacji międzyludzkich. Nie potrzebuję tłumu wokół. Potrzebuję tych, którzy swoją obecnością wnoszą do mojego życia wartość i do życia których ja sama mam przywilej wnieść coś dobrego. Jeśli podobał Ci się ten odcinek podcastu, to zostaw lajka, komentarz lub postaw mi wirtualną kawkę w serwisie Buy Coffee To. Link znajdziesz w opisie. Będzie mi też niezmiernie miło, jeśli zasubskrybujesz kanał Okiem Wariatki lub kanał Przeczytałam, to się wypowiem na YouTubie. Dzięki temu nasze treści mają szansę dotrzeć do większej liczby osób, a my, ja i Misiek, dostajemy porcję motywacji do dalszego działania. Dziękuję za Twoją obecność. Do zobaczenia i usłyszenia.